Siemano byki, ja jestem Fort Las Vegas, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku po prostu sobie idę taką dróżką, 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 a to nagle sobie chciałem skręcić w lewo i patrzę, a tam takie coś. Takie coś. I tak sobie myślę, że może zobaczę, co tam jest, bo ja słyszałem o takim miejscu i że tam niby torturowano hrabinę von Cosel. Ale to czy- czytałem w necie, także zobaczymy, co tam się znajduje i czy w ogóle tam można wejść, czy tam będzie to w ogóle otwarte, czy zamknięte. No to idziemy. Tam jest tak. To jest ogólnie duże pole. Tutaj jest jeszcze tak o. O, także sprawdzimy, co tam się dzieje. Jeszcze troszkę i będzie wszystko ok, okej. Okidoki, no. No to ja wracam do was, do, do was <laughs> jak yy, podejdę tam. Jesteśmy, tu mamy jeszcze jakąś taką fajną tabliczkę. Tak jak wcześniej wspominałem, tu była, była więziona. Tu daję wam do przeczytania po polsku. Dobra, i my wchodzimy teraz. Znaczy, no jeszcze nie wchodzimy, ale idziemy. Dobra, wchodzimy tu. Wszystko wam tutaj pokażę. Takie kolumny. A to są w ogóle otwarte drzwi? Bo tu chyba można... Kurde, zamknięte. To nie wiem, czy to można w ogóle wejść. Tak wygląda to pomieszczenie. Jest jeszcze jakaś dziura. Tu jeszcze bąk gdzieś lata. Nie wiem, tak wygląda tutaj, tak? Takie normalne. Coś tam jest. Nie widzę. Dobra. Idziemy teraz do kolejnej kolumny. A no, w sumie wszystkie są takie same. Tu jeszcze jest jakiś <laughs> z McDonalda. Ty.
LOL. Ty, ja mam klucze. Czy to jest? Jeszcze zobaczymy tutaj. I zaraz sprawdzimy, czy, czy te klucze pasują tą, te drzwi. Oh my goodness. Gdzie jest kłódka? Tutaj, patrzcie, kłódka. Chyba spróbuję ją otworzyć tutaj tę kłódkę. Nie no, nie umiem. Dobra, muszę gdzieś położyć ten telefon. Mam nadzieję, że ja to będę umiał otworzyć. Tylko nie no, nie mówcie mi, że ja nie umiem wsadzić klucza do kłódki. Że jestem aż takim ciamajdą. Ej, naprawdę. O, jest. Pasuje. Otworzyłem. O lol. Wiecie co? Wiecie co? Idziemy to sprawdzić. Patrzcie teraz. Otwieramy i włazimy. Jezu, te drzwi się same zamykają. Muszę je przytrzymać, a to jest otwarte. Oh my goodness. Ale ciemnica. Dobra. Co, idziemy? Jezu, myślałem, że już nas tutaj ktoś zamknął, a to samo się za zaczasnęło. Dobra. No to idziemy. Tutaj jeszcze... A nie, tutaj nie ma nic. Nie, tu nie ma nic, dobra. Ale ja się cykam, dobra. Jak tutaj ktoś będzie, to nie wiem, co ja zrobię. Mam tutaj, tutaj nie widać nic. No, ciemno, ale na szczęście oczywiście, że mam w kieszeni latarkę, bo jakby, jakby by inaczej. Że idziemy. Nie poddajemy się. O Jezu. Ale to jest strasznie. W sumie nie wiem. No to już jest światło. No. Także to jest... Okej. No. Tam jeszcze jest coś na górę, ale najpierw idziemy tutaj.
Zobaczymy, co to takiego jest. To wygląda mi na, na jakąś ramkę. Tam dziura. Tam wejście na górę, tak? Nie, to nie jest wejście na górę. Ale normalnie... Kurde, ale to jest fajne miejsce, może to fajnie pozwiedzać. To może być nasza napad baza. Moja baza. No, także zwiedzamy dalej. Jest kolejne pomieszczenie. To jest jeszcze okno. Oczywiście okno, nie, nie będę nie dotykał, co wszędzie pajęczyna, ja się brzydzę pajęczyn. To jest kolejne. Ty, no nie wierzę. Buta znalazłem, nie będę go dotykał, ale... <laughs> Lol. Jeszcze patrz na tą pajęczynę. Jezu. No tak. Zostało nam jeszcze jedno pomieszczenie. Zobaczcie, co zauważyłem. <laughs> Gówno. Masakra. Mamy dobrze, że w to nie, wdep- nie wdepnąłem. Kolejny obraz. To jest takie... Takie coś. Dobra. To idziemy teraz na górę. A i jeszcze po prostu y, wam znowu przypominam o subskrybowaniu mojego kanału. Tam na dole, także wchodźcie tutaj do góry. No, no, to go. Idziemy jeszcze na górę zobaczyć, jak tutaj wygląda. O Jezu. Tu normalnie to wygląda, jakby miało się zaraz... No bo nie, lepiej ja... Lepiej ja... E, nie będę tego sprawdzał. Mamy tak pomieszczenie. Tutaj piękne. No i piękne miejsce normalnie. Tak. No takie dziesięć na dziesięć. Tam mamy jakąś znowu dziurę, tu mamy jakieś znowu okno. Ogólnie piękny ten cały budynek jest. Mamy jakieś... Tutaj coś w środku jest, albo po prostu takie zielone jest. Bo... Nie, tam coś jest jeszcze. Tutaj. Ale nie będę sprawdzał. Tutaj oczywiście jest mój pokój. Oczywiście.
Elo mordy. Siema, zapraszam was do, do mojego domu, do kina. Poglądamy sobie seriale. Nie no, oczywiście żartuję. Idziemy dalej. Zostało nam jedno pomieszczenie. To jest coś schowane jest o tym. Nie, jakaś rękawiczka. Tutaj jakieś... A, tu jest <laughs> moja kuchnia, nie no nie. Już. <coughs> Przepraszam. Krzesełka i takie różne te. Co to było? No idę to sprawdzić. Nie wiem, kto tutaj wlazł. Nie no, nie, nie wierzę. Ale teraz się stykałem, masakra. Matulu, co to było? Pierdzielę, on ma nóż. Ja... Masakra. Jezu, uciekam szybko. Powoli, bo to jest ciemno. On mnie goni. On mnie goni. Masakra, szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Tu, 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 tu. O, masakra. Masakra. Jezu. Szybko, uciekam, uciekam, uciekam. Ała! Ała, ała. Ała, upadłem. Jezu. Szybko, uciekam, uciekam. Jezu, jak ktoś tutaj mnie ktoś dogoni, to nie wiem. Szybko. Masakra. Jezu. Nie wiem, co to się w ogóle przed chwilą stało. Ale kurde, było ostro. Myślałem, że mi zadźga ten gościu. Dobra. Jeszcze kawałek muszę podbiegnąć. Bo nie wiem, czy mnie goni. Nie wiem, po prostu do tyłu. Dobra, jestem już schowany troszkę. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Przypominam wam, wam jeszcze raz o zostawieniu subskrypcji na moim kanale, lajka pod tym filmem. A jeżeli chcecie więcej takich filmów, to piszcie w komentarzach na dole. A ja się z wami żegnam. Elo byki.